Za powstaniem projektu stała potrzeba. Trochę ponad rok temu skontaktowała się ze mną bliska osoba i niestety poinformowała, iż w wyniku nieszczęśliwego wypadku straciła palce lewej dłoni. Wtedy zacząłem się zastanawiać, czy istnieje jakaś możliwość, aby coś zrobić, w jaki sposób można pomóc. Przypomniałem sobie wtedy, iż na studenckiej sesji naukowej pojawił się kiedyś prototyp biomechanicznej protezy. Inspiracją studentów przedstawiających swoją pracę był jeden z projektów dostępnych w internecie. Projekt wymaga jednak indywidualnego dopasowania, dlatego skontaktowałem się z Jakubem Zacharejko, który był jednym z autorów pierwszego prototypu. Na początku z Jakubem mieliśmy jedynie pomysł oraz dobre chęci. Projekt zaczęliśmy realizować własnymi siłami, a następnie w obecnym zespole uzyskaliśmy także wsparcie w postaci grantu rektora Akademii Górniczo-Hutniczej.
Na pewno doświadczenie przy programach. Druga rzecz to praca zespołowa. To już jest tak, że po prostu odpowiadamy za jakąś część tego projektu i po prostu musimy ją zrobić, bo jak nie zrobimy jej, no to zespół będzie stał. Więc na pewno tak. Praca zespołowa, nauka programów, no i też dużo radości z tego, że po prostu tworzy się coś. To nie jest już tylko coś na papierze, to po prostu tworzymy. Oczywiście jest to dużo ciekawsze niż standardowe projekty na studiach, gdzie na przykład tylko modelujemy. Tutaj musimy zamodelować projekt, musimy go wydrukować, czyli cały proces produkcji ustalić i potem jeszcze go testować, więc to jest dużo bardziej rozbudowane. Też pracujemy z firmą Progresja, która za darmo drukuje nam części z metalu, więc to też są jakby kontakty z firmą, jak to działa, jak po prostu relacje między właśnie projektantami a firmami działają. I na pewno nauka programów jest na dużo wyższym poziomie, bo raz, że musimy częściej robić, to nie jest jednorazowy projekt, po prostu ciągle robimy nowe prototypy, musimy je testować, więc uczymy się programów. Używamy programu typu Slicer, w tym przypadku to jest Cura. Jest to program, który tnie nasz model na kolejne warstwy i ustala prędkości druku, przepływ filamentu, temperatury, które są wgrywane do drukarki w formie G-kodu, która po prostu już ruchami dyszy i ekstrudera nadrukowuje nasz model. Tak jak widzimy na pulpicie, program pokazuje, jak jest drukowany materiał warstwa po warstwie i dokładnie to samo robi drukarka.
Nazywam się Monika Cupiał. Jestem studentką czwartego roku inżynierii materiałowej. Jestem na semestrze inżynierskim aktualnie. Jestem członkiem Koła Naukowego Metaloznawców, gdzie jestem też w zarządzie i zajmuję się przede wszystkim naszym grantem.
Moim zadaniem w projekcie jest funkcja konstruktora. Mam na swoim koncie już parę protez pod kilka osób, jak również na swojej drukarce zajmuję się produkcją tych protez i testowaniem ich. Przede wszystkim dlatego, że to są metody, dzięki którym możemy w sposób szybki zaprojektować model, a potem w krótkim czasie wyprodukować go i przetestować. Nasz projekt ma polegać na tym, że stworzymy protezę dla palców z ubytkiem jednego lub dwóch paliczków. Protezę tą wykonujemy metodami FDM lub SLM w programach kadowskich. Chcemy, żeby proteza była wykonana z takich materiałów, żeby była ona łatwo dostępna i tania i łatwa w wymianie. Przede wszystkim nasze protezy są tańsze od protez dostępnych komercyjnie. Jeżeli mamy tutaj do czynienia na przykład z dzieckiem, które rośnie, wymiana takiej protezy komercyjnej będzie miała o wiele większy koszt niż nasza. Dodatkowo te protezy dostępne w Polsce są zazwyczaj nieruchome. Oczywiście są też ruchome, ale tak jak wcześniej wspomniałam, jest to kwestia pieniędzy. Nasze protezy również składają się przede wszystkim z materiału PLA, ale implementujemy w tym momencie elementy metalowe, co sprawia, że przy niewielkiej różnicy kosztów będziemy mieli o wiele lepsze własności wytrzymałościowe, czyli własności tej protezy będą porównywalne z protezami komercyjnymi. Więc jeśli chodzi o hierarchię, to działamy pod opieką pana doktora Cempury. Spotkania odbywają się co jakiś czas stacjonarnie, w miarę możliwości oczywiście. Często też mamy spotkania na platformie Teams. Na takich spotkaniach ustalamy, jaka będzie podział ról na podział naszej pracy, kto będzie odpowiedzialny za jakie zadania i kto będzie odpowiedzialny za projektowanie konkretnej części. Jeśli chodzi o moją funkcję, to tutaj jest to kontakt z panem Krzysztofem, który jest naszym <laughs> modelem, jak również funkcja konstruktora i można powiedzieć koordynowanie chłopaków w zespole. Podoba mi się to, że bardzo dużo się nauczyłam. Nauczyłam się obsługi programu, druku 3D, co stało się powoli moją pasją. I bardzo podoba mi się zespół, w którym pracujemy, ponieważ zawsze panuje luźna atmosfera.
W metodach FDM kształt jest otrzymywany w ten sposób, że roztopione tworzywo sztuczne jest nanoszone warstwa po warstwie i kształt, który otrzymamy, został zaprojektowany przez nas wcześniej w programie. Zakładając, że mamy już G-code, wgrywamy go do pamięci drukarki i na płycie włączamy sam proces. Proces polega na tym, że z szpuli filamentu jest on podawany do ekstrudera. Funkcją ekstrudera jest to, żeby ten filament podawać w odpowiedniej ilości dalej, czyli do hot endu. Sam hot end rozgrzewa filament, podaje go przez dyszę, a dysza deponuje filament na stół. Stoły w takich drukarkach są zazwyczaj podgrzewane, co sprzyja adhezji albo późniejszemu usunięciu materiału. Tutaj myślę, że warto zaznaczyć, że podczas druku kluczowym elementem jest to, żeby ten stół był wypoziomowany, ponieważ inaczej wydruk nie ma szans się udać. Jeśli chodzi o samą budowę drukarki, to może warto wspomnieć, że składa się ona z zespołu prowadnic i silników krokowych, tak żeby ruch mógł być wykonywany w osiach X, Y i Z. Więc to jest jedna z naszych pierwszych modeli. Jest ona dla palca z ubytkiem jednego paliczka. Składa się z właściwie 5 części. Nasadka na pierwszy paliczek, na drugi, proteza paliczka trzeciego i dwa łączenia. Działa ona na zasadzie zgięcia paliczka drugiego i w tym momencie dzięki tym łączeniom następuje zgięcie trzeciego paliczka. Możemy uzyskać satysfakcjonujący zakres zgięcia. Jest ona do wyprodukowania w około 2 godzin, jeśli chodzi o samą część drukowania.
Współpracujemy się bardzo dobrze, cieszę się, że wszyscy są bardzo zaangażowani, otwarci, mają mnóstwo pomysłów. Cieszę się, że też mamy czas, żeby się spotkać, porozmawiać czy na Teamsach, czy normalnie tutaj na uczelni. No, myślę, że jesteśmy zgrani. To jest bardzo złe pytanie, bo to jest ulubiona opera mojej dziewczyny.
Obecnie, mimo iż naszemu zespołowi udało się opracować szereg prototypów, nadal jesteśmy na początku drogi, ale widzimy cel, mamy dobrą mapę. Osobiście mam nadzieję, iż dzięki zaangażowaniu studentów, którzy aktualnie pracują w projekcie, a w przyszłości także nowych studentów AGH, którzy będą kontynuowali ten projekt, uda się wspólnymi siłami opracować projekt dostępnej cenowo, ale także funkcjonalnej biomechanicznej protezy, która będzie pomocą dla osób po amputacjach urazowych palców.